Cześć wszyscy. Paczka od Koroba właśnie przyjechała. Właśnie przystępujemy do unboxingu i zaraz będziemy recenzjonować modele. Tak czy siak, bez zbędnego przedłużania, otwieramy paczkę. Co my tu mamy? Prowizoryczna ochrona, żeby nic się nie popsuło w środku. I powoli będziemy wyciągać. Więc pierwszy model, taka Alfa Romeo 33 Stradale, to ją sobie odkładamy. Następny model to Hot Wheels Team Transport, to jest dla kolegi Ford Sierra Cosworth i Ford Escort RS Cosworth, nie Crossworth. Następny model to Porsche 911, również dla kolegi. To już jest Volkswagen Cafe Racer, czyli po prostu Volkswagen Beetle Racer. To jest dla mnie, może sobie kładziemy po tej stronie. Następna rzecz dla kolegi. Taki, bym powiedział, dwupak modeli premium Nissan Z Proto i Nissan Fairlady Z. Również dla kolegi sobie odkładamy. Następny model to Porsche 935-78, seria Ultra Hot, to jest, sobie zamówiłem ten model. I również Porsche 935, też Ultra Hots, to jest dla kolegi model. Również dla kolegi Aston Martin DB9, seria Fast and Furious. Kolejny model również dla kolegi Bugatti EB110, sam takowy posiadam, ale ten jest, tak jak mówię, dla kolegi. Następny model to Mercedes-Benz 190E 2.5-16 Evolution 2, również dla kolegi. I ostatni model dla kolegi, taki Ford GT40, ja sam taki posiadam. Tak się prezentuje w luzaku. To jest zwykły półpremium. Ten też jest dla kolegi. I teraz te, które sobie zamówiłem, czyli Team Transport. Mercedes-Benz 300 SL, Mercedes-Benz Blaus Wunder, Wunder znaczy się. I kolejny to Team Transport Nissan Skyline 2000 GTR, Liberty Walk i Fleetfire. Tak więc pierwszą rzeczą, którą sobie omówimy w tym wideo, jest ten dwupak modeli Forda rajdówek. Więc tutaj mam taką czerwoną, to jest Ford Sierra Cosworth. Tutaj w pięknej malaturze Shella oraz Ford Escort RS Cosworth. Tutaj mamy takie typowo opływowe felgi, typowe dla rajdówek. Bardzo one dobrze prezentują się na tym modelu.
Sam dwupak oczywiście trafia do mojego kolegi, co nie leci do mnie. Ogólnie sam dwupak prezentuje się bardzo dobrze. Oczywiście mamy wszystkie tutaj kalkomanie. Mamy przednie światła i tylne światła w obu modelach. Następną rzeczą, którą tutaj omówimy, będzie dwupak Nissanów. Pierwszy Nissan tutaj po lewo to Z Proto, drugi Nissan to no tak, Nissan Fairlady Z. Piękne felgi Real Riders, bardzo pasują do tego modelu. Sam model, no taki stary Nissan, można powiedzieć wręcz Datsun. Na pewno mi bardziej podoba się ten starszy niż ten nowy. Co i tak nie zmienia faktu, że oba prezentują się bardzo dobrze. Oczywiście malatura z przodu, jak i z tyłu, jak i z przodu, no. W obu modelach. Oczywiście full metal, tu nawet dobrze wygląda pod spodem. Tutaj troszeczkę czarny kolor i troszeczkę bardziej ubogo to zrobili, ale i tak prezentuje się to bardzo dobrze. Kolejnym modelem, jakim sobie omówimy, będzie Alfa Romeo 33 Stradale. Jest to piękny model, naprawdę dobrze wykonany. Tutaj oczywiście z przodu, z tyłu mamy światła. Z przodu mamy nawet plastikowe, więc moim zdaniem jest to na plus. Oczywiście metalowa podłoga, niestety uboga, ale wydaje mi się, że w tych modelach wyścigowych te podwozia nie były jakoś bardzo wystawione na zewnętrzny świat. Zawsze była tam jakaś warstwa, która chroniła te wszystkie podzespoły. Z góry prezentuje się on nam tak. Można powiedzieć, że posiada on szyberdach, co raczej nie jest tam prawdą, raczej by się tam ludzie wykłócali, że to nie jest szyberdach, tylko część drzwi. Ja tam nie wnikam. I tak wygląda bardzo dobrze. Następny model to Mercedes-Benz Evolution 190E 2.5-16 Evolution 2. Model posiada lakier Zamak, który prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Z przodu, jak i z tyłu mamy światła. Mamy felgi Real Riders opływowe, które bardzo pasują do tego modelu i dobrze siedzą z lakierem. Cały model prezentuje naprawdę dobrze i Wam serdecznie go polecam, bo sam takowy posiadam tam u siebie na ścianie. O, tam, nad tym transportem. Kolejny model to Bugatti EB110, który już omawiałem u siebie. Tutaj nic więcej nie dodam, no po prostu model bardzo dobry. Ja osobiście bardzo lubię Bugatti i nie wiem, no sam mogę Wam go polecić. Tutaj oczywiście z przodu mamy plastikowe, niepomalowane światła, z tyłu mamy pomalowane światła, podłoga, no mogłaby być zawsze lepsza, ale nie ma co narzekać.
Jak na Hot Wheels to zawsze premium, premium to są fajne modele. Wszystkie trzy Wam polecam. Następnymi modelami, jakie sobie omówimy, będą Hot Wheels Silver Series. Pierwszym, jaki sobie weźmiemy na tapet, będzie 2005 rocznik Aston Martin DB9 z serii Fast and Furious, numerek 2x5. Sam model prezentuje się bardzo dobrze. Mamy światła z tyłu, jak i z przodu. Sama podłoga, jak dobrze widzę, jest, kurczę, metalowa. Wiecie, ja nie zamawiałem tych modelów dla siebie, tylko dla kolegi. Bardziej co kolega po prostu ze mną zamawiał. Ale tak, wygląda na to, że tutaj mamy metalową podłogę, więc model naprawdę na plus. Go sobie odłożymy na boczek, tutaj nie ma co więcej omawiać. Kolejny model to Ford GT40 z Fast and Furious Women's of Fast. Sam Fordzik prezentuje się naprawdę dobrze. Plastik, spód, metalowa baza. Lakier nie jest Spectra Flame, ale bardzo podobny. Mogę Wam nawet pokazać takiego do porównania, bo akurat sam posiadam w luzaku taki model. On się w taki sposób prezentuje. Tak jak mówię, to nie jest lakier Spectra Flame, tylko taki chyba tam Metallic Blue. Nie jestem pewien, ale model prezentuje się naprawdę dobrze. Ten, który jest zapakowany, jest dla kolegi, więc go sobie też odłożymy na boczek na razie. Kolejnym modelem, jaki sobie omówimy, będzie Porsche 911, tam bodajże to jest też Hot Wheels Silver, to Vintages, numerek 5x6, plastikowy spód, biały, aczkolwiek Porsche posiada rejestrację, tam jest 71 911, no to tam 71 odwołanie do rocznika tego Porsche. Sam model prezentuje się naprawdę dobrze, felgi idealnie pasują, tak moim zdaniem. No takie wyścigowe. Sama kalkomania <laughs> również wyścigowa, przepraszam, że się powtarzam, ale naprawdę bardziej zachwyca mnie ten model niż tam mowa. Przepraszam, jeśli komuś to będzie przeszkadzać. Model jak najbardziej na plus. Kolejne modele, i to już ostatnie dwa, będą z Hot Wheels Ultra Hots. Pierwszym, który sobie omówimy, będzie Volkswagen Cafe Racer. Cafe w tym przypadku oznacza po prostu Beetle, czyli żuczek. No, sam model naprawdę wygląda kozacko. Złoty lakier, pięknie na nim siedzi. W ogóle te błotniki, kurde cudo. Takie trochę odwołanie moim zdaniem do Porsche 935, bo ja tak sobie porównam. Proszę bardzo, tutaj mam też właśnie 935, to ona też ma takie długie błotniki, szczególnie te tylne, poszerzane. I tutaj też z Boulevard. No nawet widać tam tak troszeczkę. Ten spoiler w Cafe Racer jest troszeczkę niżej. I kolejny model, jaki sobie omówimy, będzie Porsche 935-78. To jest tam jakaś podwersja od 935, bo tak się normalnie prezentuje 935, a to jest ten inny 935. Widać tutaj różnicę w przodzie. Tutaj jest większy wlot powietrza niż tutaj. Te światła są bardziej po boku. Z tyłu prezentuje się też trochę inaczej, bo można zauważyć, że ma jakby taki spoiler, który jest po prostu wydłużony i całkowicie zasłania nam tył. Tak jeszcze wam pokażę, bo jak się prezentuje od tyłu takie 935. Ono się tak prezentuje, co nie? Ono się tak prezentuje. Tutaj bez rewelacji, bo to zwykły Mainix z 2023. A tak prezentuje się właśnie ten 935. Najciekawsze zostawiłem na koniec. Zamówiłem sobie dwa Team Transporty. Wydaje mi się, że najciekawszy jest ten Mercedes, dlatego zaczniemy sobie <laughs> od Nissana. Jest to, tak jak już powiedziałem, Team Transport Nissana. Mamy tutaj Nissana Skyline 2000 GTR w poszerzeniu, tam w pakiecie Liberty Walk. Nie pokażę wam od dołu, ale wziąłem ten model ze względu na bardzo dopracowane podwozie. Mam takiego w luzaku, mogę wam pokazać, o co mi chodzi. Zobaczcie, tak prezentuje się odlew i tak samo jest w przypadku tego premium. Tutaj wam mogę pokazać w luzaku, jak się prezentuje ten model, tak po prostu. Żebyście wiedzieli, co znajduje się w opakowaniu, czego nie otworzę na nagraniu. Mamy też tego Howlera, który jest całkowicie metalowy, tak jak to jest powiedziane i tak jak patrzyłem na innych nagraniach. Ludzie pokazywali, że jest on właśnie metalowy, ten Howler, co jest tylko i wyłącznie na plus. Ja nie będę odpakowywać tych modeli, nie spodziewajcie się tego po mnie. Mogę wam jeszcze pokazać takiego maina, którego sobie jakiś czas już temu kupiłem, nie wiem, z pół roku temu. O, może sobie tak leżeć. Ten taki tunet skrócony albo bardziej spłaszczony. Model Nissana 2000 GTR. No i ostatni, najlepszy Team Transport moim zdaniem. Team Transport Mercedesa. No i co my tutaj mamy? Mamy Mercedesa 300 SL, który jest, można powiedzieć, tak bardziej lewituje, bo nawet nie jest całkowicie posadzony. A może jest całkowicie... No nie, tylne koła lewitują, no ale tak czy siak, jest to model 300 SL. Bardzo ładnie on się prezentuje. Z przodu, jak i z tyłu mamy pomalowane światła. Oczywiście metalowy.
Lakier to nie jest zamak, to jest coś bardziej szarego, taki metaliczny szary, ale to nie jest zamak. No i mamy tego Blaues Wunder Mercedesa. Taki Team Transport jest laweta, ale w stylu lat takich 50. albo 60., no coś w stylu takiego przełomu lat 50., 60. Prezentuje się naprawdę dobrze ten Wunder, nie wiem, Blaues Wunder, ten Merol. Śmieszne jest to, jak ta kabina jest wysunięta do przodu, jak koła są dopiero za nią. Też mamy tutaj zapasowe koła pod lawetą, no pod tym, pod platformą, na której jest osadzone 300 SL. Sam Team Transport prezentuje się naprawdę dobrze i mogę Wam go tylko serdecznie polecić. Oczywiście mamy tutaj Metal Metal, kółeczka Real Riders. Jak widać, kółeczka są takie same w obu modelach 300 SL, jak i Blaues Wunder. Pięknie prezentuje się ten tył. Zarówno 300 SL, jak i Blaues Wundera. No. Team Transport mogę Wam tylko polecić. Naprawdę opłacało się go kupić, tak moim zdaniem. No więc dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Troszeczkę tego było, nie powiem, że nie. Te modele wszystkie, które tutaj widzicie, one są dla mojego kolegi. Prawdopodobnie będzie je pokazywać u siebie na kanale. No a tutaj ten taki bez rewelacji, ja sobie takie dwa zamówiłem z Ultra Hots, bo też mam kolekcję tam Mix 2 uzbieraną w całości na rok 2024. Będę sobie pewnie jeszcze kompletować serię The Hot Ones. To jest taka nowa, co się właśnie w tym roku 2025 pojawiła. Pewnie też ją uzbieram. No. Dziękuję Wam za obejrzenie. Żeby nie przegapić więcej kontentu u mnie, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, cześć!